Niedziela Palmowa, trzynastego kwietnia, dwudziesty piąty rok. Patrzcie, jaka jest piękna pogoda. Tutaj powoli sobie kiełkuje rożnik. Tutaj na razie kiełkuje facelia. A tu, gdzie te paliki, jest zasadzony rożnik. Zobaczymy, co z tego będzie. Tutaj facelia. No i co? Pasieka. Szybko sprawdzimy, co tutaj słychać. O, jak widzicie, na pasiece malujemy jeszcze cały dach taką farbą wodoodporną. I za chwilę ruszamy o tam, tam, tam w te góry. Nie wiem, czy je widać. I sprawdzimy, co u pszczół w górach. W tym miejscu będziemy mieli taką łąkę kwietną, ale nie marketową, tylko profesjonalną. Jak ktoś będzie chciał, to jestem w stanie sprzedać. I patrzcie, jaki tutaj jest szał. Patrzcie, co tu się dzieje na wlotkach. Szaleństwo, nie? Tutaj, tutaj podobnie. Wreszcie się doczekaliśmy. Popatrzcie, jak się pszczółki oblatują, nie? No, w takim razie ruszamy w góry. No już dojeżdżamy do pasieki. Patrzcie, jak dzisiaj ładnie widać góry. Nie wiem, czy widać Tatry, ale zaraz będziemy w lesie. No i zaraz zobaczymy, co u pszczółek. Dochodzimy powolutku. Podkurzacz już przygotowany i preparat do odkażania. Wiecie, odkażać trzeba zawsze pro forma, dbać o tą higienę, o czystość. No i co my tutaj mamy? Tutaj gonią ślicznie. Tutaj pszczółek nie ma. Tutaj patrzcie, jak gonią. Tutaj pszczółek nie ma.
Z ciekawostek to do tych lasów ściągnęły niedźwiedzie i trzeba troszkę uważać. No a zobaczmy, jak sytuacja wygląda w dolnym rzędzie. Tutaj gonią, ale na pewno ruch mniejszy niż tu. Tutaj gonią. O, popatrzcie, tutaj w ogóle się, widzicie, wlotek przesunął. W tym miejscu jest przesunięty, czyli potencjalnie mogą nam tam wejść jakieś myszy i inne dziadostwa. No a tutaj ruch taki, bym powiedział, w normie. Ja sobie tutaj boczkiem, boczkiem jakoś ucieknę. Palimy dym i wkraczamy do akcji. No, mamy już wyjęte ocieplenie pod, pod karmiaczkę i teraz zobaczcie, ja tutaj mam tak te ramki ustawione. To są ramki zapasowe. One były ustawione z podwójnymi przerwami, widzicie? Po to podwójne przerwy, żeby pszczoły nam tam nie przeszły za bardzo. I tu mamy ocieplenie. I z racji tego, że ja wiedziałem, że tu długo nie będę, to zostawiłem pszczoły na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, na siedmiu ramkach. Na siedmiu ramkach. A tutaj ta ramka była od góry, że tą szczeliną mogły wychodzić, bo skończyły mi się pokarmy cukrowe, o, takie jak ten. No i teraz sobie popatrzymy na spokojnie, co my tu mamy. Tu mamy troszkę czerwiu. Mamy tutaj troszkę czerwiu. O, tutaj widać, tak? Dobrze. Pszczoła jest spokojna. Jest masa tam osypu, widać, że w sensie, że jadły. O, tutaj mamy na waroza takie pierdołki. Szkoda, że zapach się nie filmuje, tutaj pięknie pachnie żywicą. Popatrzcie, tutaj jest druga ramka. Też jest masa czerwiu, tu jest jakiś już nawet pojedynczy czerw trutowy. Czerw jest taki, jak na ten moment nie za ładny, troszkę porozrzucany. Ale pamiętajmy, że zrobiło się ciepło, a potem miesiąc było z powrotem zimno.
Dobrze, kolejna rameczka. Dmuchniemy sobie tam. Niech pszczoły wiedzą, że, że to pszczelarz. Trzeba się przywitać. No i teraz patrzcie co. Są kolejne trutowe czerwie. Tutaj czerwiu zwykłego jest więcej. Jest rozszczelony. Na pewno. Ale idziemy dalej, bo my nie jesteśmy w stanie powiedzieć, jak ta rodzina by się zachowywała w warunkach, gdyby, gdyby pogoda ciepła była cały czas. No, chowamy się, drogie panie, chowamy się. Tak jest. Ten ul zrobimy, ponieważ jest to jedna z rodzin, gdzie jest słabszy ruch. Zobaczcie, jest tutaj czerw. Jest tutaj czerw. Zobaczmy, ile jest tego czerwiu. To jest najważniejsze. To jest kolejna na warozę. A tu jest albo pusto, albo czymś zaniesione. I tutaj tak samo. Zaraz sobie popatrzę, jak odłożę aparat, czy tam coś jest. Bo może tam są jajeczka. No i tutaj już plaster z pokarmem. Zobaczmy, co jest na ostatnim. Jest piękna pogoda, ale jesteśmy w górach, więc wieje wywiad. No i tutaj proszę. Noszą tutaj pyłek do tej ramki, widać.
Zamykamy w takim razie. Pokarmu mają dużą. Tutaj cukru dawać nie będziemy, dlatego że jak jest już ciepło, to możemy to gniazdo ciutkę po, powiększyć. Poza tym ja je zostawię na tych siedmiu ramkach. Tutaj robię przejście pod spodem. Jeżeli jest pogoda ciepła, pszczoły już sobie pójdą na następne ramki wyjadać. One sobie przeniosą. Jeżeli jest zimno, tak jak w zimie, no to droga pokarmowa jest z dołu do góry. Więc skorzystamy z tego, że ta droga pokarmowa już się zmieniła i nie będziemy dawać cukru, tylko zostawimy ten pokarm, który pszczoły sobie przygotowały same. Tutaj już zostawiłem pojedyncze odstępy. Pszczoły sobie stąd pokarm mogą po prostu pobierać. Tu jest ocieplenie. No i tam jest gniazdo. I tutaj to gniazdo właśnie ocieplam. To ocieplenie i tak wyjdzie szerzej. No i ja sobie to tak po prostu zostawiam. Dlatego, że pszczoły, sprytne bestie, one sobie poradzą. I zobaczcie, że ruch na tym wlotku jest zdecydowanie mniejszy niż na pozostałych. To już obserwowaliśmy wcześniej. Także ten ul na pewno należy obserwować, jak będzie rozwój wyglądał. Ten czerw też był specyficznie rozmieszczony, więc wszystko przed nami. Kolejna rodzinka, ul otwarty. Wyciągamy ocieplenia. No i tak, tutaj był cukier. Cukier jest wyjedzony. Popatrzcie, tutaj są ramki całkiem zapasowe z pokarmem. Tutaj podkarmiaczka. Tutaj były dwa i przerwy są podwójne. Dwa, dwa ramka. Też z zapasem. A tutaj pod spodem widzimy nasze pszczółki. Widać, że nie wyjadły całego tego pokarmu. Więc skoro nie wyjadły, no to znaczy, że czerwiu też się tam nie należy jakoś mega dużo spodziewać. Dym trochę przygasł, ale jakoś damy radę. To jest dym unijny, bezemisyjny po prostu. Ze zmniejszoną emisją C O dwa. Dobra. Popatrzcie, jakieś pojedyncze pszczoły stąd sobie wychodzą. Czyli jednym słowem korzystały z tych zapasów.
Podkarmiaczkę wyciągniemy. I teraz co? Tu widać, że ten plaster to miał zimno. Ja to czuję. Pamiętajcie, że dzisiaj jest piękny dzień, ale wcześniej było dramatycznie. Tutaj po prostu lało non stop. A jak nie lało, to było bardzo, bardzo zimno. No i co tutaj ciekawego jest? Dobieramy się powoli do gniazda. Zanim wezmę ten pokarm tu z wierzchu, to odsunę sobie bok. Zobaczmy, jak się pszczółki zachowują. Są spokojne. O, stawka poszła. I zobaczmy, co tutaj będzie. Jest czerw. Bardzo podobnie jak w tamtym ulu, czyli od strony słoneczka matka czerwiła. Jest tego czerwiu tutaj na ostatnim ramku bardzo mało. Jeżeli już jest na ostatnim ramku, no to znaczy, że możemy jedną ramkę stąd dołożyć do gniazda, żeby nasze pszczółki miały lepsze warunki. I mamy ramek teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I to jest siódma. I myślę, że na siedmiu maksymalnie zostawimy. Tym chyba trzeba będzie podpalić jeszcze raz w podkurzaczu, bo coś słabo. Dobrze. Już preparat na warozę. No i zobaczmy, co tutaj będzie. Ramka ekstremalnie lekka i chodzi matka, czerw jest. Nie ma objaw, wiecie, jakiejś choroby takiej nie wiadomo jakiej. Jakieś tam pojedyncze niedobitki pszczółki leżą. Korzystając z tego, że jest okno pogodowe, to ja sobie to przejrzę, wszystkie pszczoły zostawię na siedmiu, ośmiu ramkach. No i powiem, jak to wyglądało na koniec. Pokarm zostawimy pszczółkom w postaci tych zapasowych ramek, ewentualnie dodamy jeszcze cukry.
Sytuacja podobna, po prostu troszeczkę mocniejsza rodzina dostała tutaj cukier. Tamte rodziny poprzednie też zaraz dostaną cukier. Troszkę tutaj podkurzymy, ocieplamy, idziemy dalej. Z ciekawostek, co warto mieć przy sobie podczas przeglądu rodzin. Ja mam zawsze zapasową zapalniczkę, zapasowy palnik, jeżeli jadę gdzieś daleko, środek do odkażania. Mam też takiego klipsa. Pszczelarze wiedzą, reszta nie wie, to jest do ewentualnego złapania matki pszczelej, bo może być taka okazja i to sobie chowam do, do fartuszka. Wiadomo, scyzoryk, dłuto, zapasowe dłuto też zawsze jest w pasiece. No i co? No i zostało nam jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rodzin. Dopiero trzy przejrzałem, czyli jedna trzecia roboty. O, za mną, reszta przede mną. Dobra, no to działamy w takim razie. Nie ma na co tracić czasu, trzeba działać. Tu mamy taką rodzinę, która była na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, na dziewięciu ramkach. Dopiero było ocieplenie. Nie wiem, czym to wyszło. Jest mało czerwiu. I teraz co ja robię? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i to jest ostatnia ramka z pyłkiem, którą pszczoły same sobie tutaj uform- uformowały. Zostawiamy ich na pięciu ramkach. Dajemy ocieplenie. Tutaj pójdą dwa cukry od góry. I tutaj za ociepleniem reszta ramek z zapasem tutaj zamykamy. Powiem tak szczerze, że było tutaj wilgotno w tym ulu, dlatego nie będę dawał folii, bo boję się, że właśnie przez to tutaj o, ta folia, że była troszkę wilgotna. Dobra, dwa ciasta i mamy rodzinkę z głowy. W zasadzie to półtora cukru, bo jeden mamy cały, drugi tam mamy zaczęty. No i co? Przykrywamy o tak tym. Ja nie mam doświadczenia z tymi foliami, łapaniem wilgoci, więc tą folię sobie po prostu podłożę tu gdzieś z boku, o tak. To w niczym nie będzie, wiecie, przeszkadzać. Ul zamykamy i idziemy dalej, bo jeszcze masa roboty. Ale jeżeli rodzina jest właśnie słaba, to nie ma co jej dawać jakichś kolejnych ramek z pokarmem, tylko ją ograniczyć. Ona sama podpowiedziała. Miała ramkę Miała ramkę z pyłkiem kwiatowym z jednej strony, z drugiej strony. Po prostu pozostałe ramki zabrałem, bo czerw był ładny i było nawet go dużo. Ale po prostu to gniazdo było za duże do ogrzania. W związku z tym trzeba się było temu przyjrzeć. No tutaj popatrzcie. Tutaj rodzina zupełnie inaczej ułożona niż pozostałe, bo pamiętajcie, że ja układam różnie, bo żeby po prostu wiedzieć, co działało, co nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć ramek. Bo tu już jest zatwór. Ocieplenie, sześć ramek. Raz, dwa, trzy, cztery. No i co? No i co? Mamy tutaj pierwszą. No. W ogóle ciekawostka, ja sobie zostawiłem tutaj w pasiece cukier otwarty, jak przyszedłem przez nieuwagę. I żadna pszczoła nigdzie nie siadła. No to już jest dobrze. Dwa. Popatrzcie, wyjedzone tutaj wszystko, nie? Wyjedzone, więc mamy puste plastry. Puste plastry. Mamy... Aj. No i co? Widzicie, o co chodzi. Cukier został sobie w pasiece przez moją nieuwagę na wierzchu. Takie ciasto, jak tutaj przyszedłem. I żadna pszczoła tam nie siadła. To już jest dobra oznaka, bo jest szansa, że nie ma rabunków. To sobie wyjmiemy tą matę ocieplającą. Tutaj mamy jeszcze, zobaczcie, leki. Leki. No i to jest ten ul, gdzie sobie wlotek musimy poprawić. No i patrzcie, co tu się dzieje. Ach. Mamy wlotek poprawiony i tak to na razie zostanie. Tutaj słabo na tym wlotku. Na tym wlotku słabo. Zobaczymy. Dobra. Jedziemy dalej z robotą. Patrzcie, pusta ramka kolejna. Cholera jasna. No tu coś jest. Pasek na waruzę. Zobaczmy, co jest tu. Bo może one tak po prostu poszły w rozwój, że jest czerw.
Jest czerw, jest dobrze. I teraz jak będzie wyglądała polityka z tym ulem? No polityka z tym ulem będzie wyglądała dokładnie tak, jak mówiłem wcześniej. Na razie dla mnie to jest ostatni plaster, który mogę im zostawić. Raz, dwa, trzy, cztery plastry by wtedy były. Zobaczymy. Potrzebuję teraz dwie ręce i potem ocenimy i wam pokażę. Mam obawę, że przez to, że tutaj ten wlotek się tak otworzył, to dochodziło tu do rabunku. Więc tak, jeden cukier, drugi cukier tutaj na szczelno, trzeci cukier tutaj dajemy z wierzchu, bo tutaj o, tu jest dziura, chodzi o to, żeby nie przechodziły. I docieplenie na to wszystko, to już jest tam ułożone ok. Troszeczkę zmieniłem układ korpusów, wlotek naprawiłem. No idealnie to by było tą rodzinę stąd zabrać i wywieźć na inne pasieczysko. Bo coś mi się wydaje, że to po prostu ona była wyrabowana przez ten szeroki wlotek. Ta część gniazdowa była nieosłonięta jak należy, no i stąd był taki problem. Cała tu jest historia, co tu się działo. W tym momencie ona jest kompletnie nieistotna. Patrzymy, co się dzieje. O, i tutaj mamy mrówki, czyli się rozłączamy, idziemy po proszek do pieczenia. A to jest zdecydowanie najsilniejsza rodzina. Także dostała dwa cukry. Dostała dodatkowe ramka. Teraz siedzi na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, na dziewięciu ramkach. Na dziewięciu ramkach. No, zamkniemy ją za chwilę. Yy, dostała dwa cukry, no bo wiecie, rozwój. Widzę, że jakiś pożytek noszą, jest nakrop pewnie z wierzby i tak dalej, ale ja tego miodu nie wybieram. Tutaj czekamy na spać, także tuczymy nasze pszczółki. Tuczymy, niech będą gotowe. Tutaj jest, wiecie, dużo wierzb, ich jest, yy, jest naprawdę w lesie tego pożytku masa takiego wczesnego. Ale my tutaj czekamy na królową polskiego miodu, czyli na spać. Dobra, gonimy pszczoły i ostatni ul. Przegląd w pasiece zakończony. Wnioski są takie, że jedne rodziny idą w siłę, drugie potrzebują nieco pomocy. Gdzieś tam w tym ulu, gdzie ten wlotek był odsłonięty, Na szerszy pojawił się problem, że tam mogło dojść do rabunku. Tu się trzeba będzie przyjrzeć. Słuchajcie, idzie teraz pogoda. Będzie trzeba przyjechać. Nie łączyłem żadnych rodzin, nie podejmowałem nagłych ruchów. Zobaczmy, co się stanie po przeregulowaniu gniazd, po poprawie pogody. Wtedy będzie łatwiej coś na przyszłość zdecydować. Na ten moment pszczółki sobie zostają. Niech się, niech się odbudują. Niech mają ten czas, żeby działać. I zobaczymy, co im z tego wyjdzie. Trzeba po prostu dać naturze zrobić swoje. Nie ma co wszystkiego robić za naturę. My jako pszczelarze możemy im pomóc, więc jeżeli trzeba było, dołożyliśmy ramki. Jeżeli trzeba było, odjęliśmy ramki i docieśniliśmy to gniazdo. Będzie łatwiej pszczołom je dogrzać. Pamiętajcie, że jeżeli są problemy, gniazdo ma być ciasne, ma być wygrzane, gorące. To jest tak, jak my się w łóżku zamykamy pod pierzynką i się wygrzewamy. Jeszcze coś zażyliśmy, prawda? To tak samo robimy pszczołom. One, jeżeli mają ciaśniej, mają łatwiej. Tak to w przyrodzie wygląda. I z tym optymistycznym akcentem do następnego razu.